Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Farming Simulator 2019 po sąsiedzku na moim kanale, gdzie ze mną Wydra i Dominik.
Dzień dobry.
Siemka.
W dzisiejszym odcinku jesteśmy tutaj na farmie Dominika i jesteśmy tutaj, właśnie dzisiaj są żniwa, także sąsiadowi będziemy pomagać. Jedno pole z sąsiadem skosimy, w sensie dwa pola z sąsiadem skosimy, jedno u nas, jedno u niego. No i Wydra dzisiaj będzie odwoził. Tam jest Johna nasz jeden i jeden zestaw już jest na polu, także pierwsze co, jedziemy do sąsiada, tylko ja sobie oczywiście muszę dźwięki, bo zapomniałem.
Tak jest. Będziesz wiedział, gdzie jechać czy prowadzić?
Nie no, wiem. Bizona sąsiad będzie testował, a może sąsiad zrobimy tak, że jedno pole zrobię John Deere'em, a potem się zamienimy kombajnami.
No proszę cię bardzo.
To na tak jest. <laughs>
Tak?
<laughs>
Ciszej będzie, wiem. Pomyślam się.
Wiesz, no, po żniwach to myślę, że nawet kombajn i traktor wleci.
A ja jakbym miał wybierać, to bym wolał Bizona.
Mam nadzieję, że po żniwach będzie na tyle dobrze, że i kombajn, i traktor nowy wleci.
Miałbyś bizona.
A
Zobaczymy, jak będzie szło. Jakbyś miał sąsiad pewnie krowy, to jakoś by to lepiej poszło.
akurat tego Bizona, co ma Dominik, to akurat jest delikatnie wyciszony tą kabiną.
Może. Znaczy, no nowsza kabina, no nie powiem.
No.
No i sąsiad na sumę, nie?
Na słomę.
Dobra. Dwa owce dzisiaj będziemy kosić. Jeden u nas, drugi u sąsiada. Także no, pierw jedziemy oczywiście do sąsiada. Nasz owiec jest tam za biogazownią, także trochę tam potem przejedziemy.
O, a ja tu nie zauważyłem, a tu kapustę ma.
Ja puste? Puste?
Kapustę.
Gdzie mi po kapuście.
Sąsiad uważaj, po kapuście, znaczy wspólniku mój. Po kapuście się nie jeździ.
Nie przejechałem, bo by były rozgniecione.
Także w sumie z takich informacji chłopaki nie wiedzą, ale ja im zapomniałem w sumie powiedzieć przed odcinkiem, że na razie wracamy do momentu, że po sąsiedzku jest co drugi tydzień, bo trochę mi się w szkole tak zrobiło, że codziennie jedno zadanie muszę <laughs> robić. Także takie litanie dostaję, także to nie jest zbyt fajne. A po drugie trochę na save'ach mamy do roboty, więc lepiej nie obiecywać, żeby nie było, więc co drugi tydzień myślę na razie spokojnie, bo też pewnie poza odcinkiem będziemy musieli trochę skosić.
Wiesz co, możesz się tam wcinać, jak uważasz, szczerze mówiąc.
Tak, wjadę w sumie.
Tylko będziesz musiał troszeczkę podnieść tam header, bo tam chyba bruzy zostawiłem.
Dobra, jest w miarę, wysuwać chyba nie będę. Tylko nie pamiętam, ja pamiętam, która tu dźwignia była. Ta chyba. O, bizon się odpalił, już czułem tego laga.
Oj tak, ja też poczułem.
<laughs> O kurna.
No,
Tak bizon się odpalił?
czekaj. Tu się to otwiera. Zbiornik trzeba.
Chyba mu zgasł. <laughs>
Nie, rurę wystawia jeszcze.
O kurna, już?
Zawczasu.
To jak sieczkarni będzie odwożone.
Nie, ale to akurat w tym modelu tak ma, że lepiej jeździć na otwartej.
No, także pewnie dzisiaj odcinek trochę dłuższy. Jak na raz na 2 tygodnie to może być taki pod 30 minut, nie? Myślę, że będzie gites.
A ty po trawie żeś przejechał.
To.
No ty.
Jak potrafię? Gdzie niby?
Miedza była.
A delikatnie podnieść tylko header i tyle.
A ktoś tu nie zaorał tej miedzy.
Trawę skosił.
Kurna.
<laughs>
Dobra, ogólnie ja już mam 95%.
Co?
Nie no, 11 mam. Ogólnie trochę hyder pokrzywiłem, będzie trzeba prostować na następne pole, bo tu ktoś sąsiad belki zostawił. To chyba też sąsiadowe, nie? Sąsiad, ta łąka twoja?
A one już były, zanim kupiłem łąkę.
No. No to jakiegoś kurna dziada, co zapomniał. Także no.
Dziada, pradziada?
Chyba dookoła nie będziemy jeździć, tylko tutaj już raz przy razie. Może tak zrobimy. Sąsiad tam chyba...
Ja bym wam proponował, żebyście raz objechali dookoła.
O.
Tam będzie... No w sumie możemy przejechać. Zobaczymy. I no widzicie, kogut jest. John Deere mi się bardzo w sumie... Tak bardzo nie, ale podoba mi się w miarę. Wiadomo, to jest ten Sampo. Oni kupili tą firmę Sampo. To tam w 2000... Zaraz po farmingu 15, bo wiem, że zaraz potem... 15 on jeszcze był? Nie, i chyba w 17 też to było Sampo, nie?
Nie wiem.
Tak, mi się wydaje, że był.
Wiesz co?
Ale
Mi się wydaje, że oni dalej produkują. Jakby
pod Sampo? Znaczy może...
Sampo długi czas produkowało tak dla innych. Po prostu, wiesz, przychodzi zlecenie na przykład Massey Ferguson i robią kombajny Sampo w malowaniu Massey Fergusona. Tak było przez długi czas.
No, chyba, że tak.
W sensie, no oni tam specjalizowali się w tych małych.
No.
Ba, nawet Bizon był na licencji Sampo.
Który?
Nawet nie wiem, czy właściwie się nie nazywał Bizon Sampo, czy coś takiego.
Nie, nie było takiego bizona.
No to nie wiem. No. To szybko zweryfikowane?
Znaczy na pewno na licencji był, ale nie pamiętam, jak się nazywa. To musiałbym dopatrzyć, jak się nazywał dokładnie.
Bizon Rekord, Bizon Gigant,
A tu jest Miza. To ja będę przejeżdżał po prostu, bo tu widzę sąsiad zasiał to samo, więc będziemy tak kosić po prostu, nie?
Bizon Super. Mogło być super faza.
Super.
No, Bizon Super.
Super, jak Skoda.
Tak.
Nie do końca. Super nie, był polską konstrukcją. Muszę zaraz sprawdzić. Dobra, jadę 9 na godzinę, może kamienie nie wciągnę, jak będę patrzył w telefon.
Ile tam masz procent?
Ja mam 44. A ja mam zbiornik, ja mam, widzę, 4 tony.
A ty sąsiedzie.
To jak sąsiad ile masz?
Ja mam 40, 36 dokładnie.
A ile ton? Tam.
Wiesz co? 1,5 tony zaraz będzie. Ja nie wiem, ile dokładnie.
A no to on też ma pewnie 4 tony zbiornik. Takie same raczej.
Ma 3700. 3700.
No a ja mam 4, tak? No. Ponad 4. 4200 mam. Także no.
Tutaj Jonak stoi. Jonaka można, zobaczymy, czy użyjemy. Na pewno pierw sypiemy na Ursusa. Żeby tutaj nie mieszać potem, wiecie, z zestawami.
Z tego co patrzę w sklepie, to chyba źle podali pojemność. Bo w sklepie podali 14200. John Deere.
A to powinno być 4200. Dobra, ja się przetnę, czekaj, teraz.
Dobra. Akurat przy zakręcie
A to czekaj, to się cofnę z tym, bo tutaj się przetniemy.
sprawdzone. Istniał Bizon Sampo. Musisz doczytać najwyżej.
Istniał?
Tak. To takie malutkie naprawdę, jeszcze mniejsze niż rekord.
Dobra, ja jednak tutaj wjadę.
Ja to tym rekordzikiem uczyłem się jeździć.
Trzeba się przeciąć.
Gdzie mi po kapuście?
Jakiej kapuście? Kapusta z boku. Ty mnie tu nie poprawiaj, sąsiad. Czekaj, bo teraz jakby się tu wciąć ładnie. Tu gdzieś, nie? Jo. Czy ładnie się Piotr przetnie? Na razie jakoś to chyba wygląda. No pamiętaj, sąsiad, że w tym sezonie żebyś tam miedzę zaorał, bo to tak po trawie jak przeleci to... A sąsiad, ty tak kosisz.
Tak, potem od tego, co rozkosiłeś, po prostu wjadę w prawo.
No.
Zaraz miedzę będziesz miał.
Że ja?
O, już masz.
No, przeszło, podniosłem.
Widziałem, jak uchyliło się do góry.
Tak kurna, wiesz, tak wajchą, przód, tył i chu. Lecimy dalej. Także no.
W bizonie się połapać ze dźwigniami to jest 15 minut.
No tu masz jedną. Reszta to przyciski. Żółte do wysadzenia kombajnu.
Sąsiada, ty zapiankowałeś tą przyczepę, bo widzę, że tu masz drewnianą podłogę.
Której?
W D83.
Jak to drewniana?
No drewnianą masz podłogę.
Jak ty ino drewniany jesteś.
Chłopie, jak to Patryk jest mechanikiem, a mechanika nie ma od...
<laughs> Od oprysków.
Oj, chłopie.
No pytam, czy zapiankowałeś, bo nie wiem, czy będziesz gubił.
Może nie pogubi się.
Podjechać już, faza?
Jak już to ja mam chyba więcej, co?
Wiesz co, nie, spokojnie, spokojnie. Jak coś, to od Piotrka możesz odbierać.
Ja mam 75.
Dawaj na poprzeczniak.
Co? Na wbiegu! No jak ja ci teraz tu wykręcę, co? Filozofię.
No to nakręcaj na drugą stronę. I będzie w biegu, jak chcesz.
No. Mam nadzieję, że to nie było to, o czym myślę. No poczułem to. Dobra, jest sypany biegu. Czy ja bym się sypnął tak? Tylko że ty tak stanąłeś, że ja się nie wykręcić nie mogłem. I no słaby skręt ma ten John Deere.
Fajnie.
I jak tam w Ursusku się siedzi?
Moja ulubiona marka.
Najprawdopodobniej sąsiadowi będziemy pomagać, także może przetestuję tego Ursusa. Dobra, ja już pusto mam jak coś, to możesz odjechać.
To weź tam dojedź do końca, wykręć i ja tam wjadę w drugą stronę i odbierzesz ode mnie.
A co? O,
Dobra.
Znaczy, tam na środku, Kacper, zostań.
dobra, sąsiad ma inną.
Zostań na środku lepiej.
Sąsiad ma inną taktykę.
Już tylko się nawrócę.
Oj, oj.
Krzak.
Oj, oj, oj.
Krzak, nie, krzak.
Dobrze, że tam jest obciążnik.
Krzak, krzak, krzak.
Dobrze, że tam zamortyzował obciążnik, widziałem.
Ale tam był krzak. A z tym obciążnikiem to jeszcze gorzej jest.
No co ty tu ćwiczysz?
Jeździsz tak. To jeździ.
Jak? Cały czas tak jeżdżę jak teraz. Że mi stanąłeś na drodze? No w miarę to pole idzie. Kurna. Spokojnie kusimy. W sumie mamy 11 minut odcinka.
Dawaj, biegu.
Także no.
Czekaj, spokojnie. 8 na godzinę, jak coś jadę.
Jak tam sąsiad zadowolony, że tak sypie? Czy mogło być lepiej?
No wiesz, no zawsze mogło być lepiej.
Ale chwastów nie ma, więc jest git.
Nie jest, nie jest źle, akurat to pole jest zadbane, jeżeli chodzi o chwasty.
Co, na resztę nie pryskałeś?
A różnie, różnie, zależy jak tam. Na niektórych po prostu przetrwało trochę za dużo chwasta. Mimo oprysku.
No pryskusa Maximusa.
Dokładnie.
No ta miedza tak ładnie nie wygląda jakoś. <laughs>
No już masz prawie, że pół przyczepy.
No to pełna będzie jedna.
Nie no, na pewno jedna będzie pełna.
Będzie, będzie.
Jo, bo jeszcze u mnie duży kawał jest z mojej strony.
Chyba że jeszcze za torem podjadę, to może się wtedy zmieścisz na swoje dwa zestawy.
No to możesz się sąsiad przebiec.
Wiesz co, możesz gdzieś tam wystawić, albo nie.
Znaczy wspólniku. <laughs>
Zostaw na razie, nie pędź poza tora. Najwyżej się zmieści w zbiornikach gdzieś tam i koło drogi się wyjedzie, jak będziemy wracać. Bo gdzie wy jeszcze chcecie kosić? Bo jak szybko pójdzie, to może wam jeszcze pomogę.
No w sumie.
Naprzeciwko tej biogazowni. Ten taki trójkąt można że powiedzieć.
No po drugiej stronie tutaj byśmy. No jakbyśmy mieli drogę, no to byśmy tu przejechali szybciej, a tak naokoło trzeba pojechać.
Jo. Teoretycznie.
<laughs>
Nie.
Buraki tu są zgniłe.
Ta, no już.
No są zgniłe.
To się kiedyś drogę wykombinuje.
Tak, pierwsza droga.
A dodatkowo, że widzę, że te buraki to aż cisną się aż do naszego pola.
Nie.
No, tak.
Za to grozi pozew.
A obok masz ściernisko.
I tak nie.
No po ściernisku, czyli po skoszonym.
Ale nie naszym.
Tu na razie jest ściernisko.
Oj, tam nie, nasze, nie nasze.
Oj.
Ale będzie słońce.
Ej, bo zablokują w Polsce i co?
<laughs>
Będą tylko Niemcy mogli oglądać.
Tak, na milimetry.
Na mililitry. Zobacz, profesjonal.
Chłopie, mililitry to będą, a nawet i litry.
Po żniwach, tak.
To po żniwach.
Na dożynkach.
Na dożynkach.
Do żyłkach, nie do żynkach. Co ty przekręcasz?
Dożynka.
No. Sołtys wie jak mówić.
Dożynki, dożyłki, ważne były, że grażynki były. Czekaj, co?
Co? Jedź na drugą część już tam. No.
Jest to.
Ja tu dokończę jeszcze, bo nie wziąłem wszystkiego na raz.
Dopiero 757 kilo?
W czym?
U fazy w zbiorniku.
Ja tu już mam 2 tony.
No ale ty też pewnie szybciej jeździsz.
No ja dyszką mogę latać tu.
Powiem
No, a ja ósemką.
wam, że jest bardzo dobra wilgotność, bo jest 8%
Ale alkoholu czy co?
wilgotności.
A. To przepraszam. Teraz Dominik polecisz w prawo tam do końca, nie?
No już sobie przejadę.
No, żeby rurą ten środka w miarę jechać.
15 minut, także pewnie tam tylko zajedziemy, może przejazd zrobimy u siebie. Nie za dużo.
I chwasty.
Gdzie chwast?
Także, no już ściągłeś, także opryskał.
A i tak, jak są dwa zestawy, to ile szybciej idzie, nie?
Ja tu sąsiad nie widzę z tej pozycji nawet chwasta jednego.
A ja widziałem, jak wziąłeś se.
No, a to ja nie widzę tutaj. I no szyba słaba zaparowała. Tak.
Przybliż się do szyby.
Nie ma takiej modification.
Nie dodali?
Nie. A w sumie lepiej by było w tym John Deere. Trzeba pomyśleć potem.
No już mówiłem kiedyś.
O, przy tylu seriach to jak powiesz, to na pewno <laughs> modpaki mogą się pierdzielić.
<laughs>
Znaczy w tym tylko teraz nie mamy. Właśnie tej modyfikacji.
No już chyba na początku tej serii mówiłem.
<laughs>
Ale dobra tam z tym.
Nie, ja tak szczerze składałem modpack. Robił to pewien osobnik.
Wiemy, który osobnik.
Tego, którego nie ma. Najczęściej. Znaczy w sumie tak to poza nim to zawsze wszyscy są.
Bo tak to nie było, nie opłacałoby się nagrywać.
No czysto teoretycznie jakby ciebie nie było, to jeszcze te po sąsiedzku miało sens, bo to jeszcze z fazą to wiesz.
We dwójkę, nie?
No ale jak my byśmy byli, jakby fazy nie było, no to wtedy nie. Czyli jak w jakąś sobotę nie będzie odcinka, no to po prostu, znaczy w niedzielę, przepraszam, to po prostu nie mogliśmy się zgrać.
Wtedy to by było po wspólnicku.
No. Po wspólnicku.
Wtedy będzie po kielichu.
Po wspólnicku to jest Grob Farm. Dobra, sąsiad, znaczy ten, Wydra, możesz tu podlatywać powoli, 70% no. Znaczy, albo tej, poczekaj. O, zrób kółko, bo ja zaraz tu będę przecież. Nie opłaca się, żebyś tu leciał.
Ależ ode mnie odebrać w sumie.
Kurna, co bizon chodzi. Ale głośny, szczerze.
Nie?
O wiele głośniejszy niż ten Johnak.
A to chcesz jeszcze przejechać?
To nie, to po tym polu.
On w środku jest dobrze wyciszony mimo wszystko.
Bo tutaj nie wiem, czy są kamienie, czy nie, a jak przywalę bizonem, to będzie gadane na mnie. A jak u siebie przywalę, a no w sumie u nas nie ma, więc nie przywalę. Chyba że jakiś, wiesz.
Te dwa pola to są najbardziej zadbane u mnie z wszystkich.
No bo reszta co? <laughs> Było siane z tego? Z rozrzutnika nawozu?
<laughs>
Tak się nie chciało już.
Chłopie. Tam to se dziki mogą łazić. A tutaj, panie, porządeczek.
Ale tam kurna dał wydra po gazie.
Ale on tam, o, ale jęczy bizon. O, nie zmieści się, powiem ci, sąsiad.
75%.
No na przyczepie wygląda, jakby to było ze 175.
No takie rzeczy się wciskało na takie przyczepy.
Co masz?
Jo, już dawno od połowy przejazdu. Tu szybko wysypuje, dobra pompa. Bo ino na pusto chciałem wjechać.
Może się zmieścimy. Albo może być i, nie wiem, pół przyczepy tej zwykłej, tej 47.
W razie czego to sąsiad może nam oddać coś. My potem sąsiadowi czego innego oddamy i będzie po sprawie.
No nie no wiesz, no tam najwyżej w zbiornikach się dojedzie koło mojego gospodarstwa i się wrzuci na przyczepę, wystawi się za tor.
No. Na nasze chyba nie pojedziemy, sąsiady, powiem. Mam. 20 minut zaraz. <clears throat> Ale taki 30 możemy zrobić, więc pewnie coś tam pomłócimy przez chwilę.
Najmana nie, Najman dobry teraz. <laughs>
O. Dobra, jesteśmy już po cięciu. Dawaj, wydra, wjeżdżaj. Ogólnie sąsiada ścisnęło sraczka. I no, sąsiad musiał iść do domu, więc dokończymy za niego. Co nie, sąsiad? Jesteś tam na Civicu?
Dobra, zaczekaj, czekaj.
Co? Zaczekaj, zaczekaj.
Nie pytaj.
A, się podcierasz akurat, czy co? Dobra. <laughs> No my tu kontynuujemy. Idzie chwilę sobie bizonem pokoszę, także odcinek trochę krótszy, bo wywaliło mi w sumie niestety internet, także... A dobra, szkoda słów. Także...
Szkoda szczępić.
Tak, także trochę tutaj widzicie bizonem pokoszę. Dokończymy to pole i będziemy kończyć nagrywanie.
Tylko uważaj na kamienie.
No tak właśnie, ale się bizon trzęsie. Dobra.
No wiesz, to masz zbiorniczek na kamienie.
Ta, no w headerze.
Nie?
No jak nie, w headerze zawsze jest. Jak złapie, to wiesz.
Nie. Zbiorniczek na kamienie jest gdzie indziej.
Jak nie, jak header tak o ten, to wciągnie i w zbożu potem jest.
Ja ci pokażę po odcinku.
Boję się. Faza szybciej tam kończ tą kupę.
<laughs>
No.
Poczekaj, poszedł po wędkę, bo nie <laughs> może wyciągnąć.
Papieru zabrakło, dzwoni po kogoś.
<laughs>
Dobra, to my po odcinku już przyniesiemy ten papier.
Ten wysoki humor na odcinkach.
Tak, hehe. Hehe.
Kupa.
To jest najzabawniejszy temat, jaki może być na odcinku.
Hehe. Kupa, hehe.
<laughs> Kupa śmiechu.
No.
Ja bym tu gdzieś miniatureczkę zrobił. Dobra. Może stań gdzieś tam, o. No jak widzicie, coraz mniej do koszenia. No dobra. Sobie tu gdzieś stanę bliżej. Musimy oczywiście chudy. Sąsiad nie będzie ci na fotce.
Musisz mnie w takim razie w tytule wspomnieć.
Może, poczekaj, może się dam radę zduplikować. <laughs>
Wolałbym nie. O, czy tu będzie ładnie wyglądać? Tutaj tu wyśrodkujemy, dobra. Chyba powinno pójść ogólnie. Dzisiaj mi też klawiatura mechaniczna poszła w PSD. Także
Wreszcie. Co?
wreszcie dzięki. Jedź już, no.
Ja wiedziałem, że to bubel. <laughs>
I ogólnie chyba na kanale pojawi się jej recenzja. Osobom plus, to znaczy poniżej 18 roku życia proszę nie oglądać tego filmu, bo może być on trochę niecenzuralny.
Trochę to jest mało powiedziane.
Dziś w CS-ie praktycznie zrobiłem przez tą klawiaturę 5 fragów. To nie jest tak, że ja takie drewno grałem, tylko jak mi już typ wychodzi.
Wcale. Wcale.
Nie, bo w następnym meczu walnąłem 30, więc zmieniłem tylko klawiaturę i ta sama mapa to praktycznie w cięższym meczu, bo tamten wygraliśmy chyba 16, chyba 5, czy coś takiego, a ten było 16-13. Zrobiłem, wiesz, więcej. No jak kurna se klikam, próbuję se kliknąć chyba A, tak, to jest A. I se klikać próbuję, a tu H, nie działa. No i ogólnie to A nieraz nie załapywało, no to już się przyzwyczaiłem, że tam, znaczy co tam 500 kliknięcia one tam sobie nie załapie. No to mówię, dobra, nie ma problemu, nie będę się denerwował, bo po co. No ale dziś kliknąłem sobie W i nagle mówię, typ mi nie idzie. Jak mi typ nie idzie, to chyba zbyt dobrze to nie świadczy, że typek mi nie idzie. No i ogólnie parę razy się wywaliłem. Stwierdziłem, znaczy klawiaturę miałem w szafie schowaną, więc zbytnio nie miałem nawet czasu, nawet przerwa by nic nie pomogła, bo musiałem tam odkopać pewne rzeczy. Pod płytą główną była schowana. Także to... I ogólnie mi się klawisz jeden uwalił,
To się da wymienić.
ale podmieniłem. Na razie stwierdziłem, że sobie tą membranówkę <laughs> zostawię. I mechanicznej raczej na ten moment nie opłaca mi się kupować i nawet nie chcę, trochę się zraziłem. Zresztą ja wiem, że ktoś napisze, no tani bubel żeś wziął. Wiem, bo to kurna gówno było takie, ale w sumie stwierdziłem, że sobie kupię, ale on wyje, mechaniczną klawiaturę i myślę, będzie dobra, gites, ja tu się postawię, o.
Chłopie, nie sprzęt gra.
I... No to wiem, skiny też nie grają.
Ja pociskam dalej na bezprzewodowej myszce i bezprzewodowej klawiaturze.
O nie, ja bym nie mógł. Ty baterię musisz tam wymieniać, no?
No, ale trzymają długo.
No a ile siedzisz dziennie?
No, teraz to siedzę cały dzień.
Znaczy, zależy jaką masz też tam, wiesz, funkcję w niej, że czy ona działa jak tylko ją ruszasz, że ona się wyłącza, czy cały czas po prostu ma tą diodę, przykładowo myszka, nie? Włączona. Czy ma takie coś jak czuwanie?
Znaczy nie. Wiesz co, chyba ma jakieś czuwanie. To znaczy, ja i tak ją na noc wyłączam, nie?
Hmm. Wejdzie czy nie wejdzie?
Nie wejdzie.
Ja 129 kilo.
To wyciągnijcie Zetora do drogi. Nie jedźcie nim na pole, tylko jak będziecie wracać do tam.
No to ty nie wyciągniesz już? To ty sąsiad wyciągnij tam. Czy aż taka mocna sraka?
Ja już jestem na sorze.
A, dobra, także myślę, że to było na tyle w tym odcinku. Bycie ze mną Faza
No, byłem przez dłuższy czas.
i Wydra.
Byłem i dotrwałem do końca.
Także to było na tyle, trzymajcie się, na razie, cześć, pa pa.
Ja.